Cześć, z tej strony kuba jeden qba, witajcie na mojej skromnej trawie, gdzie dziś odbędzie się test głośnika, którym aktualnie jest dość głośno, czyli TRONSMART Bang, Bang, Bong, B A N G. Pierwszy raz się chyba zdarzyło, że tyle osób, i nie mówię tutaj o widzach, czyli o was, tylko o sklepach internetowych, prosiło mnie, abym ten głośnik przetestował. Dostałem propozycję testu tego głośnika z kilku źródeł, także zobaczmy, czy jest to warte naszej uwagi. Szybki unboxing. W zestawie dostajemy oczywiście cukierki, to super, bo zgłodniałem. Do tego rozpałka do grilla. Dość uboga, nie ma w tym dużo papieru, paliłaby się dość krótko, aczkolwiek jej design całkiem ładny. Do tego jeszcze taka rozpałka i kabelek typu C oraz jack na jack. Dodatki standardowe, nic nowego. No i co my tu mamy? Kurczę, mały J B L Boombox. Jeśli chodzi o specyfikację głośnika, to generalnie Tronsmart jak Tronsmart. Dobra jakość wykonania połączona z bardzo dobrą jakością dźwięku. Głośnik posiada innowacyjne rozwiązanie, jakim jest podświetlenie membran. One same są z metalu, natomiast guma na ich obwódkach jest przezroczysta. Wygląda to bardzo dobrze i co prawda nie pierwszy raz spotykamy się z takim rozwiązaniem, ale nie jest to częsty widok, a w szczególności w urządzeniu w tej półce cenowej. Na pokładzie urządzenia znajdziemy Bluetootha pięć zero z dekodowaniem audio S B C, deklarowany zasięg Bluetooth osiemnaście metrów, sprawdzimy to. Głośnik posiada akumulator dziesięć tysięcy osiemset miliamperogodzin, niestety nie wiem przy jakim napięciu, także nic nam to nie mówi. Jednakże raczej patrząc na moc tego głośnika, musi to być pakiet przynajmniej trzy S, czyli znamionowo jedenaście i jeden wolt. Więcej natomiast powie nam czas pracy na baterii. Jest to do piętnastu godzin na pięćdziesięciu procentach głośności lub do ośmiu godzin na pięćdziesięciu procentach głośności przy włączonym podświetleniu L E D. Słabo. Jeśli chodzi o akumulator, to mogliście Tronsmart się bardziej postarać. Urządzenie posiada standard odporności na wodę I P X sześć, także jest odporne na zachlapania. Tak samo jak T sześć, która po zamoczeniu się zepsuła, także nie wierzmy w tej kwestii Tronsmartowi. Dodatkowo głośnik został wyposażony w N F C, funkcję powerbanka, to dziwne i tak ma mały akumulator, a raczej nie jest on taki mały, ale zarządzanie prądem widzę, że jest słabe. Oraz mamy tutaj czytnik kart microSD do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Naprawdę nie wiem, po co wydajecie te czytniki, i tak nikt z tego nie korzysta. Dodatkowo głośnik wyposażony jest w opatentowaną technologię TuneCon, która pozwala sparować ze sobą do stu takich głośników. Szkoda tylko, że nikt z waszych znajomych nie ma takiego głośnika, abyście mogli go z nim sparować. Na deser wisienka na torcie, czyli oczywiście tryby ekwalizacyjne, jak na Tronsmarta przystało. W przypadku tego głośnika Tronsmart chwali się presetem Sound Plus, który możemy włączyć za pomocą klawisza na głośniku, natomiast w aplikacji naszego głośnika znajdziemy więcej tych presetów. Jeśli chodzi o Sound Plusa, faktycznie zastosowaniem tego equalizera dźwięk jest o wiele czystszy, wiele pasm jest niestety odciętych, a wysokie tony są wybite. Posłuchajmy teraz, jak działają pozostałe presety ekwalizacyjne.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs>
Nic specjalnego, najbardziej byłem ciekaw tego trybu trzy D. W poprzednich głośnikach Tronsmarta ta funkcja działała bardzo dobrze, ale tyczyło się tylko głośników trzysta sześćdziesiąt. Szkoda, że tutaj nie działa to tak dobrze. Na przykład taki Sony X B czterdzieści ma dość podobny kształt do tego głośnika, a tam funkcja Live Audio, czyli funkcja, która powoduje ten sam efekt co w Tronsmarcie, działa znacznie lepiej. Z aplikacji dodatkowo możemy wybrać źródło odtwarzania muzyki. Broadcast to dotyczy wielu głośników. No i na przykład zmienić sobie kolor. To też jest fajna opcja. Możemy też ustawić taki tryb. Po włączeniu muzyki działa to tak.
In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma
Można dostać oczopląsu, ale na imprezę fajna. Ok, posłuchajmy sobie teraz, jak to gra, żeby było trudniej, maksymalna głośność.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Ok, coś z większym basem, przepraszam was za ziarno, ale musiałem podbić I S O i zmniejszyć czas, abyście mogli zobaczyć, jak te membranki chodzą, bo chodzą bardzo ładnie. Myślę, że do testu da się ta sama piosenka co w przypadku J B L-a Party Box tysiąc.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for
Wow, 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 no robi to robotę. Dodatkowo te membrany są, zobaczcie, mimo że głośnik jest dość duży, to są one szczelne. Wcisnę teraz jedną. Cały czas jest wciśnięta, nie cofa się, jak widzicie. Także to jest na pewno na duży plus. Głośnik gra na bardzo wysokim poziomie. Dosłownie rozwala on J B L-a Xtreme. To jest Xtreme dwa dokładnie. Jeśli chodzi o niskie tony, czyli basy, różnica jest ogromna. W ogóle nie ma porównania. O wysokie tony również. Tu może różnica nie jest tak drastyczna, ale nadal na korzyść Tronsmarta. Głośność jest porównywalna. Ale słuchajcie, ten głośnik kosztuje osiem stów, a ten czterysta pięćdziesiąt. Jak mi nie wierzycie, to sami posłuchajcie. Najpierw Tronsmart, potem Xtreme. Zaczynamy.
I got squat, I roll, I'm not bought, I'm sold, my stuff is gold. Hey, knock, knock, she home, it's shit, talk to close. I ain't stopping, hip hop, you know, or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pockets can't stop the show, so get rocking up. So let me break, break, break down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you. So let me break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown. I ain't worried about you. I ain't here to make. Yeah, I ain't never slowing down, going till I'm down. No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up now.
No chyba słychać różnicę, o ile mikrofonu nie przesterowało, bo te głośniki są dość głośne. W każdym razie różnica jest ogromna. Okej, czas na test głośności, jak zawsze z odległości trzydziestu pięciu centymetrów od głośnika. Jak zawsze przy tej samej piosence od sekund, jak zawsze zero trzydzieści pięć, także zaczynajmy.
Into the night.
O kurde, jaki wynik! jeden, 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 jeden. Coś niesamowitego. J B L Xtreme natomiast uzyskał w takim samym teście zaledwie sto cztery i pół decybela. No to jest po prostu ogromna różnica. Tak myślałem, że Tronsmart może być głośniejszy, ale nie myślałem, że aż o tyle. Coś niesamowitego. Skoro głośnik jest tak głośny, to pewnie również jest donośny. Sprawdzamy to. W linii prostej słychać go bardzo dobrze. Stąd również super, idziemy dalej. Idziemy dalej, znowu nie wziąłem mikrofonu kierunkowego, więc pewnie będzie to słabo słyszeć. Ale to nic, za chwilę ponawiamy test, przejdę jeszcze kawałek. O, tutaj takie fajne tabliczki, dźwięk się lepiej po takiej wodzie niesie. O, słychać stąd. Bardzo dobrze, idziemy dalej. W tym miejscu wymiękł Harman Kardon, który swoje kosztuje, natomiast naszego Tronsmarta słychać jeszcze w miarę dobrze. Cóż, głośnik słychać już na tyle słabo, że można to miejsce uznać za finalne. Jest to, myślę, porównywalny wynik do J B L Boombox, za chwilę to zmierzymy. Słuchajcie, taki sam wynik jak J B L Boombox, sześćset pięćdziesiąt metrów, a ten głośnik kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych. Naprawdę wielkie wow. Ok, na zakończenie jeszcze test zasięgu. Producent deklarował tutaj siedemnaście metrów, sprawdźmy to.
Long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, jeden, siedem, dwa, siedem, trzy, siedem, cztery, siedem, pięć, siedem, sześć. Wynik naszego głośnika to osiemdziesiąt pięć i trzy dziesiąte metra, czyli więcej niż deklarował producent, dużo więcej. Wynik naprawdę zadowalający. Cóż, podsumowując, już wiem, dlaczego tak dużo słyszałem o tym głośniku. Po dzisiejszych testach mogę powiedzieć, że naprawdę ten głośnik jest godny polecenia. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że będzie przeciętnie, w końcu dość niska półka cenowa, a w pewnych momentach aż oczom i uszom nie wierzyłem. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy sądzicie o tym głośniku oraz czy jesteście zainteresowani dalszymi filmami z Tronsmartami. Mogę zrobić dla was odcinek o chociażby nowej T sześć, to już chyba czwarta wersja, oraz o Groove dwójce. Jeśli odcinek się spodobał, standardowo stawiajcie łapkę w górę, aby nie przegapić nowych filmów, suba również możecie zostawić. A na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.